Kolejnym vlogu. Takim vlogu, w którym miałam dzisiaj, bo w ogóle dzisiaj jest wtorek, zaraz po świętach. Miałam nie nagrywać dzisiaj kompletnie nic, ale
Sonia! Sonia!
Sonia, ale postanowiłam nagrać, ale nie wiem, czy zobaczycie ten vlog pierwszy, czy inny.
Sonia!
Zaplątałam się. Poczekajcie. Więc tak, chciałam Wam przedstawić, ponieważ mamy nowego członka rodziny. Od dzisiaj, czyli od wtorku. Jest to piesek.
Miś.
Ma na imię Misio i to jest York Terrier. Jak do tego doszło, nie wiem.
On się dusi.
Nic się nie dusi, spokojnie.
Ale jak...
To go nie ciągnij. Musi się nauczyć.
No.
Dobrze. Jak do tego doszło, że on jest...
Już chyba.
Nic mu nie jest, dobrze jest. Idziemy w lewo? Przejście?
Nie wie.
Co?
Nie wie.
Poczekajcie. W każdym bądź razie jesteśmy na spacerku takim wieczornym, bo jest już 19. Zaraz wam powiem. Tak, 19. Słychać z daleka Bruna. I idziemy na spacer z Sonią i z Misiem. Dobrze, niech sobie chodzi. <laughs> O.
No ale mi nic nie starczy, no.
No wiesz, on nie może luzem latać, bo jest jeszcze na smyczy, bo nie zna terenu i się musi nauczyć. A on by chciał za Sonią polecieć, ale to tak nie może być. I się ciągnie trochę Laurze, prawda? Więc na pewno tego vloga jeszcze dogram do jutra. Na razie idziemy na spacer. No i mamy nowego... Deszcz pada? Deszcz pada. Ale tutaj nad drzewami to spoko. Więc mamy nowego członka rodziny. Tak jak Wam powiedziałam, od dnia dzisiejszego dokładnie mamy go 2 godziny. No jakoś może 3. Już z Sonią się zapoznał, z kotami się zapoznał. Z Bruno teraz go obwąchał i nie jest źle. Wracamy, bo zaczyna padać w drugą stronę. Później go Wam pokażę zaraz. No i co, skąd mamy tego pieska? Opowiem Wam wszystko już później. Na razie Wam go pokażę, bo on jest ogolony, ostrzyżony i ma ubranko, żeby mu nie było zimno, bo powiem Wam tak, że w święta, bo dzisiaj jest wtorek, zaraz po świętach, ja dzisiaj nic nie nagrywałam od samego rana, jakoś nie był to mój dzień, ale jakoś teraz mówię, idziemy, to Wam nagram takie pierwsze wrażenia, ale no mamy pecha, bo zaczęło, słuchajcie, padać. No ale to nic, może zaraz przejdzie, tutaj w drzewach jesteśmy, to tak wiecie, nie będzie aż tak tragicznie. Na pewno ten vlog będzie jeszcze z jutrem połączony. No i co Wam powiem, to to, że Jutro wam wszystko powiem. A tak, wczoraj było pięknie, w święta było pięknie. Piękna, słuchajcie, pogoda. Założymy sobie właśnie kaptury. Założyć ci kaptur? Dobra. A dzisiaj 7 stopni. O, już przestaje. Pójdziemy, Laura, prosto babci drogą, dobra? Nie, przestaje już. Prosto babci drogą wrócimy. Tak, no. Wczoraj było pięknie, w święta była piękna pogoda, ale dzisiaj 7 stopni, cały dzień padał deszcz, tak mrzał, potem się rozpogodziło i w miarę było. Teraz trochę się znowu rozpadało, ale już właśnie przeszło. No i tak, jeszcze ma być, bo dzisiaj jest wtorek, jeszcze ma być tak w środę taka pogoda, a już od czwartku ma być przepiękna pogoda słoneczna, a w weekend u nas nawet do 30 stopni, więc tak, ale dzisiaj jest dosyć chłodno, mamy czapki, mamy kurtki.
Misio.
Dobra, pokażę Wam teraz naszego misia w ubranku.
I nawet misio ma kurtkę.
A jak do tego doszło, że on jest z nami, opowiem Wam na spokojnie, pewnie już jutro, albo później jak usiądę, zobaczymy jak to będzie, bo to zaraz ciemno, a że jutro do szkoły dzieci idą i tak dalej, to muszą się ogarnąć.
Misio.
No bo na jutro vloga nie mam, na środę. W sumie zobaczę. Może jak dzisiaj ile mi wyjdzie, to wyjdzie i najwyżej Wam dzisiaj jeszcze dogram i pokażę. Przestało padać, więc fajnie można pochodzić. Piesek się uczy wychodzenia na dwór. Znaczy on wychodzi na dwór, ale musi się tutaj nauczyć z nami żyć. No i powiem Wam, że chyba jestem jakaś... Znaczy nie tylko ja, bo i Paweł. No ale co zrobić, jak się nic nie zrobi. Więc poznajcie naszego misia. Tak wygląda misio w ubranku, bo jest ogolony. Chodź, Sonia, idziemy. Sonia to się z nim bawi. <laughs> Na początku trochę szczekała na niego, nawet się raz rzuciła, ale fajnie się już bawili w domu. Poczekaj, bo mu się łapka zaplątała. Powiem wam, przy Soni to on jest maluteńki, to jest chłopiec oczywiście, jest malutki. Może to nie wygląda, ale Sonia to jest kawał kobiety przy nim. On taki chudziuteńki, maluteńki, więc trochę się przydusił, bo się ciągnie. Jutro mu szelki założymy, bo mamy szelki takie po Soni.
Już mogę go puścić?
Tak, więc jutro mu założymy. Nie ma zabawy. Sonia to teraz odmłodniała przy nim. Będzie się bawić. Poczekajcie, bo się zaplątała. Nie mogę, słuchajcie, go uchwycić. On Pershing, on lata jak wściekły. No nie mogę go, słuchajcie, uchwycić. <laughs> Indyki usłyszał. Jeszcze nie zna indyków. Laura, poczekaj chwileczkę. Poczekaj, bo...
Aha, chcę go pokazać. Chodźże tutaj. O, zobaczcie, jaki jestem śliczny. Misio, już imienia mu nie zmieniamy, mam imię Misio i Misio zostaje, bo już reaguje. Sonia, też jesteś przepiękna. No. Dobra, idziemy już do domku z nim? Czy jeszcze jedno kółeczko chcesz zrobić?
No.
<laughs> Dobra, zostawiliśmy Sonię, żeby on jeszcze sobie sam pochodził. Sonia na podwórku, bo oni się cały czas bawią, bo on się nie chce <laughs> załatwić przy niej, prawda? Misio, chodź kochanie, pokaż się, jaki jestem piękny kawaler. O tak. Jego uchwycić to jest ciężko, powiem wam, bo to taki mały pershing. Taki latawiec z niego. No, dobra, idziemy jeszcze, pospacerujemy z nim troszeczkę. Do drogi tam i z powrotem, prawda? Prawda? Ojej. <laughs> Dobra, idziemy.
Po ciężkim poranku, po ciężkiej zabawie, bo mamy dzień kolejny, psy padły. Mały <laughs> łysolek padł, Sonia to po prostu dyszy, już nie wie jak się nazywa, ale go pilnuje. <laughs> Pilnuje go, tak, o, przytula się do niego, więc go zaakceptowała. I jak on właśnie śpi, to ona siedzi i go pilnuje i zaczepia go do zabawy. Więc wiecie, i muszę, ja nie wiem, bo chciałabym czasami, żeby on sobie pospał, bo oni we dwoje jak są, to no tak latają, tak się wściekają, że powiem wam, że głowa mała, to chałupę mi rozniosą. I siedzi i czeka na niego i będzie później go zaczepiać do zabawy. Więc może Sonia się przekima, jak nie, to będzie musiała poczekać na zabawę. Więc tak to wygląda. O, Sonia taka wielka, on taki malutki, chudziutki jak szczurek przy niej. Powiem wam, że ja myślałam, że Sonia to jest mała, ale przy nim to Sonia to jest kawał psa. No, spasiona w ogóle jest Sonia strasznie. Ten śpi zabity, no padł. Zmiana pozycji. Sonia się też tutaj już lokuje do spania. Wywściekali się, wylatali, pobawili, ale zobaczcie, ogon jej chodzi. On tylko się spojrzy na nią, ona już ogonek i już do zabawy by pierwsza poszła. Ale już zmęczenie robi swoje, więc Sonia też odpuszcza i spokój. Dzieci poszły spać.
Pogoda dzisiaj u nas jest do kitu. Pada, wieje, zimno, no ale na spacer trzeba wyjść. Wychodzę co 2 godziny.
Na spacer, uczę go. No, więc nic się nie poradzi. Na razie na smyczce. Tam nie idziemy, chodźcie tu. Chodź, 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 już tutaj mamy siatkę, chodźcie. Co 2 godziny wychodzimy na dwór, żeby tak, wiecie, się nauczył. Ale w domu nie robi. Raz zrobił, ale to Sonia jak przyszła, to on chyba ze strachu albo ze szczęścia się posikał pierwszy raz, jak Sonię zobaczył. A tak to przez całą noc ładnie wytrzymał. A to wam później powiem, bo pada deszcz. Chodź. I wiecie, nie będę na deszczu tutaj wam gadać, ale ma taki kubraczek właśnie. Bo ogolony jest, to mu zimno. No i taka szybka akcja i do domu. Dobra, mamy kolejny dzień i przyszłam tutaj do Was na chwilkę z naszym nowym członkiem rodziny. Tutaj nie patrzcie się, bo tu jest Saigon, kwiaty, tutaj wiecie, na stole jest położona szmatka taka, wiecie. Więc no, znaczy kwiaty, sadzonki, co ja gadam, jakie kwiaty, Marta, jakie kwiaty. No, więc tak. I jak widzicie, święta się u nas się w święta troszeczkę zmieniło. To znaczy nawet i nie w święta, tylko po świętach, bo dzisiaj jest środa, a od wczoraj mamy nowego członka rodziny i jest to, tak jak Wam mówiłam wczoraj, tylko wczoraj to ja byłam tak zakręcona, tak zszokowana, że to tak wyszło, jak wyszło. I w ogóle tam plotłam Wam 3 po 3, ale ja to Wam puszczę. Wiecie co, bo ja na podłodze siedzę i mi jest niewygodnie. To jest Misio. Misio ma niecałe pół roku, teraz w połowie kwietnia skończy pół roku. I to jest latlerek terrier. I jest tydzień czasu po fryzjerze. Więc on jest prawie taki, no jest łysowaty, bo był właśnie tydzień temu, przed świętami był u fryzjera. Mordkę tutaj ma taką, jeszcze mordkę ma zostawioną fajną, taką puchatą. Ogon puchaty, a tu jest cały ogolony. I powiem Wam, że wygląda na takiego większego, wysokiego, bo właśnie jest całkowicie łysy. Ale tutaj właśnie z jedną osobą tu za nią rozmawiałam i mówi, że jak te włosy mu odrosną, to będzie widać, że on jest mały, bo teraz wygląda jak szczurek, prawda? On teraz śpi, odpoczywa, bo Sonia jest na dworzu, bo jak Sonia jest na dworzu, to on śpi.
Więc ja ją musiałam, no po prostu ją wyrzuciłam na dwór, bo jak ona jest w domu, to on nie śpi, tylko oni się bawią, latają, tarmoszą, to wszystko, co tutaj się dzieje, powiem Wam, że to jakaś masakra. I wypuściłam ją na dwór po prostu, żeby się poszła też załatwić i tak dalej, bo ona teraz na dwór nie chce wychodzić, bo bawi się z nim. I Sonia po prostu teraz przychodzi drugą młodość i Sonia ma teraz super kumpla do zabawy i się razem bawią, bo z Brunem Sonia się też bawiła i lubi się bawić z Brunem, ale czasami jak Bruno tam warknie na nią albo ją tam podgryzie, to ona wpada w taką panikę, jaką by jej tam, wiecie, coś obgryzł. Więc teraz Sonia jest w siódmym niebie, ale chwilowo jest właśnie na dworzu. No i skąd ja mam tego psa i tak dalej. Ja Wam powiem tak w skrócie, bo to jest taka historia długa, nie będę się tutaj Wam rozgadywać, bo ten vlog będzie tak naprawdę tylko o tym psie, bo ja wczoraj nie byłam w stanie nic nagrać, po prostu cały dzień ja nie miałam, w ogóle miałam takiego doła, taki zjazd, bo to ta pogoda się zepsuła, w święta była piękna pogoda, wczoraj się zepsuło i nie chciało mi się nagrywać i vloga też nie mieliście na wczoraj. I tak naprawdę jakbym wczoraj nie zaczęła, to byście na dzisiaj też nie mieli. Dzisiaj jest środa, ja to zaraz montuję i pewnie będziecie po południu mieli tego vloga. Okej, musiałam przerwać, bo coś mi się tam zrobiło i mi się zacinało. W każdym bądź razie opowiem Wam na szybko, skąd mam tego psa, ale to będzie tak naprawdę na szybko, nie będę się w szczegóły tutaj Wam tutaj mówić. Więc tak, u Pawła mamy jest wujek, to jest Pawła taty brat rodzony. On zawsze się lubował i lubuje w Jorkach i od zawsze miał od lat Jorki. No jakiś czas temu pochował swojego Jorka, który bardzo mu chorował, już miał przeszło 15 lat ten jego Jork i musiał go uśpić, bo był bardzo chory i po jakimś czasie samotności postanowił sobie wziąć pieska, oczywiście Jorka. No i wziął sobie pieska. No ale niestety nagle podupadł na zdrowiu wujek. Po prostu wiecie, aha, bo mi powiadomienia przychodzą i mi się to zacina. Dobra, już wiem. I po prostu wujek podupadł na zdrowiu. Coś mu tam się z nogą stało, no i nie jest w stanie praktycznie chodzić. I to taka, wiecie, no tak, no z dnia na dzień praktycznie. Tak coraz gorzej się zaczęło dziać. Wujek mieszka na drugim piętrze, no i nie ukrywał, że jest mu dosyć ciężko chodzić po schodach. I jak tam na święta byliśmy też, to on opowiadał, że ciężko mu chodzić po tych schodach, bo to mały pies, to często trzeba, a tam windy nie ma, wychodzić na spacery i tak dalej, i tak dalej. I mówi, Boże, no jakby wiedział, że tak się stanie, jak się stanie, że się pochoruje, no to by po prostu nie zdecydował się już na zwierzę, tak? No ale mówi, jakoś musi sobie tam dać radę.
No i co? No i tam Laura w siódmym niebie bawiła się z tym pieskiem, chodziła codziennie w odwiedziny tam do babci. I ostatni raz byli w poniedziałek, jak my byliśmy u moich rodziców, to wróciliśmy z grilla i poszli tam jeszcze do tego pieska go odwiedzić wieczorem. No i nie, ja nie wiem, bo mnie przy tym nie było, w każdym bądź razie wyszło tak, że wujek powiedział, że widzi, że ten piesek jest za Laurą, bo on aż piszczał za Laurą, jak Laura wychodziła stamtąd, od teściowej. I widzi, że piesek jest za Laurą, Laura za tym psem, bo Laura to po prostu, wiecie, w siódmym niebie, bo się, no wiadomo, chodziła tam, się z nim bawiła. I wujek powiedział, wiesz co, Laura, ja ci tego psa po prostu dam. No i jej dał. I Paweł przychodził, jak poszli w poniedziałek, przyszli i mówi, że Laura mówi, wujek dał mi psa. Ja mówię, słucham? No i Paweł powiedział, no, że wujek powiedział, że da Laurze tego psa, bo u nas będzie miał dobrze i najlepiej, bo no jest schorowany i tak dalej. I tak sobie myślał, zobaczył, jak pies reaguje do Laury, jak Laura do niego i zdecydował się, że jak my wyrazimy na to zgodę oczywiście, to tego psa nam podaruje, a w szczególności Laurze, no bo Laura tam się z nim bawiła. Laura to podłapała i wczoraj cały dzień nie miałam życia. Po prostu było piesek, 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 chodź do pieska, chodź już, bo wujek powiedział, że mi da, chodź już po niego pójdziemy, chodź już go przyprowadzimy. No i wczoraj o godzinie 16 mówię, dobra, idziemy. Poszłam tam do teściowej, no bo wujek jeszcze chyba dzisiaj zostaje. I jutro, czy do weekendu, nie wiem kiedy on jedzie, jakoś tak, coś mówił, że na dniach już będzie wracał do domu, do siebie. No i w każdym bądź razie poszłam tam wczoraj, no i wujek się pyta, i co, wyrażacie zgodę? Ja się na Laurę spojrzałam, a wiecie, dziecko, maślane oczy i tak dalej. Mówię, dobra. Mówię, jeden pies w tom czy w tom, to już bez różnicy. On mówi, o to super, wy macie dobre serca, macie te koty, macie psy, ogród, wszystko będzie miał u was jak w niebie. No i tak to wyszło, że Laura dostała pieska, my wyraziliśmy zgodę, no i mamy pieska, po prostu. I Laura teraz chodzi, mówi, że ona zrobiła wujkowi dobry uczynek, bo przygarnęła tego pieska. I wujek teraz nie będzie musiał chodzić po schodach i się męczyć i w ogóle. Nie wiem tam, jak z tym zdrowiem jego będzie. No już też to nie jest młoda osoba. No po prostu wiecie, jakby wiedział, że tak mu wyjdzie zdrowie, nagle się pogorszy, to by już, mówi, nie brał psa. A jeszcze mówi, jakby w ogóle mieszkał na parterze, to by no to by sobie radził jakoś tak z parteru łatwiej, bo chodzić to chodzi, ale najgorzej właśnie po tych schodach. A to wiecie, z psem trzeba, małym szczeniakiem to trzeba częściej wychodzić, no potem to wiadomo, można później, dłużej może pies w domu siedzieć. No i tak się zlitowaliśmy i nad wujkiem, i nad psem, że pies jest u nas. To taka historia w takim dużym, dużym bardzo skrócie. No tam wujek go z jakiejś hodowli kupował, ja tam, znaczy no tak, bo on tam ma wszystko, książeczkę, papiery, wszystko ma. Dał nam całą książeczkę, wszystko tam już poszczepiony, wszystkie ma szczepienia i tak dalej, i tak dalej. Urodził się w połowie listopada, no to teraz będzie miał niecałe, to teraz będzie miał pół roku w kwietniu. No, tylko że to chłopak, no ale co zrobić, że to chłopak, prawda? I jeszcze wujek mówił, właśnie powiedział, że przed świętami, bo jak tutaj do teściowej przyjechał, to mówi, że właśnie przed świętami jeszcze poszedł do fryzjera i był u fryzjera z nim, więc dlatego jest taki ogolony. No, można by było mu łapki dłuższe zostawić, no ja tam nie wiem, nie znam się na jorkach, bo nigdy jorka nie miałam, teraz się muszę poznać, ale jakoś sobie poradzimy. Co do kotów, to jak go przyjęły, to więc tak, Pusia jak go widzi, to ucieka, jakoś tak się go boi. Kłębuszek to w ogóle, nie, jakby go już znał nie wiadomo ile, nie zwraca w ogóle na niego uwagi. Białasek jak wrócił, bo go wczoraj jeszcze nie widział, jak wrócił, to ten zaczął się do niego przytulać, a ten Białasek jest taki przytulaśny, to zaczął się do niego przytulać, więc spoko, dobrze. Szarasek go jeszcze nie widział, bo poszedł sobie na spacer i jeszcze go nie widział, nie ma go. Od Kici dostał pazurem w pysk, <laughs> bo on by chciał się bawić, a Kicia w ogóle wszystkich bije i Sonię potrafi lać i ich swoje dzieci, koty leje. To dostał od Kici pazurem. Sonia trochę na niego poszczekała, a teraz się razem bawią, kumplują i Sonia momentalnie go przyjęła i się wściekają. A Bruno, jak jesteśmy za bramą, bo ja na razie chodzę za bramę z nim na spacer, nie tutaj na podwórku, nie puszczam go luzem, chodzimy na smyczy za bramę, bo wiecie, nie wiedziałam, jak Bruno zareaguje, ale Bruno za bramą, jak jesteśmy, to dziamie, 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 szczeka w sensie, a jak przyjdziemy na podwórko, to dzisiaj go puściłam na podwórku, żeby go obwąchał, to go obwąchał i sobie poszedł. I tak popatrzył się I zero zainteresowania. Nie wiem, jak będzie, jak się go puści ze smyczy, bo to na razie takie powoli takie zapoznywanie się stopniowo, ale myślałam, że będzie gorzej, ale jest dobrze. Jest dobrze. I to w każdy następny dzień na pewno będzie, słuchajcie, lepiej. Jest czysty, raz się nam zasikał tutaj w domu, ale to jak się z Sonią bawił, to on chyba ze szczęścia po prostu w tej zabawie się posikał. A tak to wychodzę z nim często na dwór, żeby go przyzwyczaić właśnie na dwór, że no staram się co te 2 godziny biorę go i z nim wychodzę. I chyba tyle. No. Jedynie co to w książeczce też ma napisane i mi wujek powiedział, że on tylko żeby na suchym był, nie dawać mu mokrego, bo jak dostał tam raz mokre, to miał takie rozwolnienie i najlepiej, żeby tylko miał suchy pokarm, taką konkretną właśnie karmę. To też ma w książeczce to napisane. No i co? I no jakoś damy radę i mamy nowego członka rodziny. A oczywiście spał z nami już dzisiaj pierwszą noc, bo mamy go od wczoraj. To pierwszą noc spał z nami i powiem Wam, że spał na poduszce, bo ja dzisiaj z Laurą spałam i z tym psem, no i oczywiście z Pusią. I on, Sonia spała dzisiaj jakby za Melką, bo ja się bałam, bo nie wiedziałam, co tam, jak to się tam w nocy będzie działo, wiecie. Ale już spokojnie, nie muszę tak, bo się pozamykałam, więc tak nie jest tak tragicznie, się dogadują. I powiem Wam jeszcze, że, bo się spieszę, bo już widzę, że 10 minut gadam. Spał na poduszce, Laurze nad głową spał, więc nie tam na jakimś posłanku, nie w nogach, tylko na poduszce. I to taka, słuchajcie, historia. Dobra, więc mamy nowego członka rodziny. Będzie się teraz pewnie przewijał w filmach. No i tyle Wam chyba powiem na ten temat. Jest to jest i będzie dobrze. O, łysy tyłek. Pokażę się tutaj nam jeszcze, bo on śpi teraz. On jest, nabawił się Sonią, nabawił się i śpi. Pokaż się, zobaczcie. Jakie cudo. No przecudny, przecudny. No już może spać. I ma jeszcze takie czerwone ubranko. Ma obróżkę na pchły, też tam wujek mu kupił, ma obróżkę, ale ja mam szelki, ja będę z nim w szelkach chodziła, bo jest wygodniej w szelkach. I ma czerwone takie ubranko, bo jest ogolony, to jest mu zimno i musi wchodzić w ubranku. No. A wujek mówi, że go ogolił, bo oddał do takiego fryzjera, bo mówi, że już długie te włosy miał, wiecie, i już się brudził, jak tam gdzieś tam na dwór z nim wychodził i tak dalej. No i zobaczymy, jak odrośnie i jak to będzie. No, co ma być, to będzie. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Więc dzięki za dzisiaj, to taki krótki, pogadankowy też vlog. Poznaliście naszego nowego członka rodziny, więc tak jak właśnie mówiłam, zmiany po świętach u nas w naszej rodzinie są zmiany. Taki właśnie dam też tytuł chyba tego vloga.
Nie spodziewałam się, że będę miała jeszcze jednego psa, ale no, życie swoje tutaj scenariusze napisze. No i mamy psa i tyle. Więc do zobaczenia do jutra. Dzisiaj jeszcze postaram się coś ponagrywać, żebyście też na jutro mieli vloga, bo dzisiaj to tak na bieżąco. I może coś dzisiaj Wam jeszcze tutaj sklecę, zmontuję, nagram, żeby było też na jutro, bo tak to jutro vloga nie będzie. A ja nie lubię nagrywać danego dnia i danego dnia puszczać. Ja lubię dzień wcześniej przynajmniej, bo wtedy mam spokojną głowę. Dobra, nieważne. Trzymajcie się, do jutra, cześć, pa.